Dobra, teraz wszyscy robią hałas dla MBLISSa!
Dawaj się poznamy. Mam na imię Makari, po coś tu przyjechałem. 19 cyferek na moim cyferblacie. Młoda ściana to uwagi w mojej głowie. I w mojej głowie jest słowa.
Panowie, gdzie idziemy?
Warszawa!
<laughs> Ale jedziemy do Błoni, stary, jaka Warszawa. Takie mamy autko dzisiaj. No, dawaj szybciej, kurwa! Gang, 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 gang. Ja nagrywam, jak gość nagrywa mi na kamery, kurwa. <laughs> Dobra, Mr. Bless, jak coś to cię widać, patrz tu w kamerę.
Ja pierdolę, fani <laughs> pierdolę.
Pierdolę, ty kurwa, pierdolę.
Ja pierdolę.
Wyjdziesz jak na scenę, powiedz od razu, żeby mówili, żebyś wypierdalał, kurwa, stary.
Ja pierdolę. Dawaj się poznamy.
Yeah.
O co ci kurwa chodzi?
Nie widzisz moją twarz.
To jest najlepszy moment.
Dobra, no i wiecie, gdzie przyjechaliśmy standardowo do Maczka. Trzeba coś fajnego zjeść. Ekipa już jest głodna, jechać jeszcze półtorej godzinki, więc teraz pokażę wam za chwilę, co będziemy jedli. O, Mr. Bless już chce parę słów powiedzieć. Tak, i wyrzuć go.
Ja chcę się.
Wyrzuć go po prostu. O. <laughs> Tu nie zna, wiesz?
Kurwa, i wszyscy fani przyszli, patrzcie. Na nowy zestaw, na nowy zestaw od MBLISSa.
To już koncert. To już koncert się zaczyna niedługo. Obiecywałem wam, że nagram, co będziemy jedli, kurwa, już nic nie zostało. Młody Bless zajebał wszystko, co tam było.
Ej, kurwa, pierdolamy się do błonia! A, gdzie kurwa twoja dłonia? Ej.
Nie jesteś, kurwa.
Ja w błonie!
Czekaj, czekaj, musisz się odwrócić.
Ja w błonie. Ja w błonie. Nabiję waszych raperków na bonie.
Jak twoje matki łonie.
Walka za wrapa już się zaczęła.
Trenujemy ochroniarza przyszłego.
Spoko. Pani na recepcji pyta, panowie, a wiecie, że tam jest tylko 3 łóżka? My mówimy tak, nie ma problemu, tak się ogarniemy. Będzie git.
Paszport.
Sześć cyferek.
Zapraszam. Będzie room tour. Wchodzimy, mamy 3 łóżeczka dla trzech słów. No spokojnie, jak ma być.
O kurwa.
Gang pakuje się na soundcheck, jedziemy. Emily, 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 Emily! Kurwa, gość ma 1000 followersów na Instagramie, go trzech typów od razu na kamerę nagrywa.
Let's go!
Hałas dla Emblisa! Let's go! Zróbcie hałas dla Emblisa! Czarny koń dzisiejszej imprezy, kurwa.
Go, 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 go!
I do głowy nie mówię, zamknij pizdę, skąd ty to wytrzasnąłeś? O tak. Stanął taki obrażony, taki... No to chuj ma w dupę. Schował się do pokoju i szukał tego, szukał, bo to moja koronka wyskoczyła mordo, nie? I znalazł, i znalazł, i znalazł, i ten mela przekręciliśmy następny dzień.
Mocna historia, kurwa.
I przez cały dzień słuchaliśmy, my ci nabiliśmy 400 wyświetleń, ciągle było dawaj się poznamy! Tylko jeden numer, nie?
Moc.
Ze 100 km od Warszawy, mniej więcej.
Gang dziś zagra. You know what I'm saying, man?
Warszawy
This shit is getting real, man.
Tak, ale ja mieszkam po prostu w Warszawie teraz, ale po prostu
That's what I'm saying, man.
M6 litery poza moim logo.
Ziom bici moją twarz, ty kurwa, po co tą kamerę? To potrzebna tylko dwójka, żeby wszystkich was
Stary, pamiętasz, jak my szedliśmy drogą, nagrywaliśmy kurwa teledysk logo i ci mówiłem kurwa <laughs> na koncercie.
Yes, sir. Yes, sir, że będzie robota. Że będzie robota.
Kurwa, dzisiaj to jest ten dzień, ja pierdolę.
Yeah. To jest ten dzień.
Nie wierzę, kurwa. Tu gdzieś ma być wstawka już, jak napierdalam na koncercie.
Połowka? Czekaj. Widać, widać. Połowka poszła. Git. 15 minut. Dobra, jedziemy.
Sporo ludzi, co nie, kurwa?
Co to? Nie, no coś będzie.
Ja pierdolę.
Coś dzisiaj. To co, jest kolejka, kurwa? Nie, to wszyscy palą po prostu.
Ej, Blitz!
O kurwa, to jest MBLISS! Ja pierdolę! Ty! Kurwa, 6 literek! <laughs> Ja pierdolę! Dobra, idziemy. Yeah, kurwa, wróci, wróci, wróci!
Dobra, teraz wszyscy robią hałas dla Emblisa!
Let's go! Yeah! Co parę słów powiesz o dzisiejszym koncercie, stary? Co będzie dzisiaj?
Będzie rozpierdol.
Będzie?
Kurwa, ale jest wielki, nie widziałem, kurwa.
<laughs>
Wielki chłop! Wielki chłop!
Wielki chłop.
Dobra, dobra, dobra. Wow. Mua.
Pocałowała kamerę.
Leci, kurwa! Patrzcie! Yeah! Let's go! Dobra.
A ty kurwa idziesz do Biedronki i kupujesz tam cytrynówkę. I pijesz kurwa domu ze starą, kupujesz cytrynówkę. Wszyscy razem! I dawaj się poznamy! Ma na imię Makari, po coś tu przyjechałem. 19 cyferek na moim cyferblacie. Młoda sala to i mojej głowie, mojej głowie słowa. Przez błonie zróbcie hałas!
Jakieś 5 dni temu leżałem w łóżku z gorączką, kurwa, umierałem po prostu. Ja nie wiedziałem, czy trafię tutaj dzisiaj. Chciałem zrobić wielki hałas dla Big City Life. Zróbcie hałas! Bardzo dziękuję mu za tą możliwość, kurwa. To dzisiaj jest mój pierwszy występ, także będę wdzięczny za wasze wsparcie. Kurwa, i lecimy dalej, kurwa. Ten dźwięk wykręca żebra, po żyłach płynie rzeka. Ciśnienie w pogo pęka, nie jest potrzebna rzeka. Ten dźwięk wykręca żebra, po żyłach płynie rzeka. Ciśnienie w pogo pęka, nie jest potrzebna rzeka. Nie, moje życie to jest gra. Moja dusza jest konsolą, nie wspiera. Coś stało, leci.
Co się stało, leci! Teraz będzie!
Ruski pyta, co się stało? Nie zabrało. Wszystkim kurwa mi się czekało. Pogo biją prawo. Wszyscy w hali krzyczą brawo! A zapamiętajcie twarz tego gościa. Jeszcze kurwa dużo o nim usłyszycie w Polsce. To jest ziom, z którego moje numery by nie brzmiały tak zajebiście. Moje numery bym tak nie rozpierdalały, kurwa, i tutaj byście nie kręciliście pogo, jeżeli bym ten demon, kurwa, nie przyłożył tutaj ten dźwięk. Dobra, i to jest nasza nuta z Richim. Lecimy, kurwa.
Moje życie to jest pierdolona kontrowersja. Tyle razy próbowała zabrać mnie depresja. Czuję, jak na moje plecy siada mi ta presja. Każdy nowy rok to dla mnie jest kolejna lekcja. Jeśli widzisz moją twarz, nastaw kamerę. Kiedy ziomem na imprezie, to każdy szaleje. Żyjemy jeden raz, róbcie co chcecie. Kiedy zastanawiam się, ja rzucam monetę.
Jeśli widzisz moją twarz, nastaw kamerę. Kiedy ziomem na imprezie, to każdy szaleje. Żyjemy jeden raz, róbcie co chcecie. Kiedy zastanawiam się, ja rzucam monetę.
Ziomal widzi moją twarz i kurwa włącza tą kamerę. Nam potrzeba tylko dwójki, żeby wszystkich was za... Ja nie jestem graczem, bo już dawno bym dostał. Żeby wiedzieć, że to strzeli mi wystarczy obok brata. Każdy nowy projekt ich zazwyczaj brzmi tak samo. Nie rozumiem, czemu każdy z nich dostaje za to siano. Miły Starczy parę palców, bym przeliczył, to z nich warty. To, co mieszczą ich playlisty, to są dla mnie jakieś żarty.
Stary, żeby to strzeliło, muszę to zaczytać takim głosem. Może wtedy ja dostanę za to siano ją. Kurwa, zapomniałem o przekazie. Co? Dużo przekazu, tak.
Jeśli widzisz moją twarz, nastaw kamerę. Kiedy ziomem na imprezie, to każdy szaleje. Żyjemy jeden raz, róbcie co chcecie. Kiedy zastanawiam się, ja rzucam monetę.
Jeśli widzisz moją twarz, nastaw kamerę. Kiedy ziomem na imprezie, to każdy szaleje. Żyjemy jeden raz, róbcie co chcecie. Kiedy zastanawiam się, ja rzucam monetę.
Dziękuję wam ślicznie. Jesteście super. Dzięki wam za tą energię.
MBLISS, jak pierwsze wrażenia po koncercie?
Pojebane, kurwa, ja nie mam słów po prostu. <laughs> Nie mam głosu, kurwa. Ja coś tam myślałem, dobra, będę pięknie śpiewał, chuj tam. Byś, no się poznamy, kurwa.
Ale energia była dobra.
Kurwa, no, starałem się, kurwa.
Nawet wyleciały
Patrz, stary, kurwa, ziomeczki przyjechali z Trójmiasta, kurwa, tutaj w Błoniach jakieś, kurwa.
Pierwsi fani. Dobrze.
Najwięksi fani.
Czekaj, stój, stój, stój!
Zdjęciem, kurwa. Młody flag. Ja pierdolę.
Wow. Mocne. Mocne, mocne, mocne.
My ci dziękujemy, stary. Naprawdę. Mogło być bliżej. No, mogło być bliżej. No.
Co robisz w tym życiu nie tak, ty narzekasz, ty ciągle na coś.
Czy oczy otworzysz?
Pomyśl sobie o tym, co będzie,
Wszyscy łapy! I w ogóle idziesz do Biedronki i kupujesz tam cytrynówkę! Ej co? Ej ze starą! Ze starą! Kupujesz cytrynówkę i to cytrynówkę i pojebało ci się! Całe się poznałem! Mam na imię Makarin, po prostu przyjechałem! 19 cyferek na moim cyferblacie! Ona siada mi głowy!
I moje słowa.
Ja pier... Słuchajcie, to był kurwa koncert Big City Life'a. Zróbcie jeszcze raz największy przejebany kurwa hałas!
Powiedz, powiedz!
Kurwa, no nie ma co mówić, to był rozpierdol totalny. W chuj dużo ziomów się bojało. Zakręciliśmy pierwsze pogo.
Yes, sir!
Cytrynówka po raz pierwszy, kurwa, leciała w live'ie. To było zajebiście niezapomniane wspomnienia, kurwa, które będę wspominać zawsze bardzo ciepło.
Yes, sir! Yes, sir!
Jakieś pół roku temu nagrywaliśmy do tego teledysk i mówiłem, kurwa, do ciebie, że stary, będę tego z tym leciał na koncercie i to się odbyło, nie?
W końcu, kurwa, zdążyliśmy na koncert!
Kurwa, w końcu. I ja chcę powiedzieć w chuj ciepłe i kurwa od całego serca pozdrawiam Big City Life za tą możliwość, że zaprosił mnie, że tak zakręciliśmy zajebiście dzisiaj.
Ej!
To było naprawdę mocne, to było naprawdę dojebane. Ja dziękuję wszystkim, którzy kurwa przyjechali na to i w chuj dziękuję chłopakom osobnie z Trójmiasta, którzy przyjechali dzisiaj, kurwa, tylko po to, żeby posłuchać
Yes, sir! Yes, sir! Trójmiasto, żeby przyjechać posłuchać MBLISSa, kurwa!
cztery jebane numery, kurwa. I tyle, to nawet nie był mój, kurwa, solowy koncert, nie?
Yeah!
Więc, kurwa, ziomali, ja was w chuj szanuję. Wy już, kurwa, macie bilety na pierwszy sold out, kurwa, zakręcimy razem na afterze, kurwa, zakręcimy razem przed koncertem. Dziękuję wszystkim. W chuj dziękuję chłopakom, którzy ze mną pojechali, kurwa, Andrzeju. Dziękuję Ernestowi, który wpierdala zerówkę za to, że kurwa nas dowiózł tutaj dzisiaj.
Wow! <laughs> Yes, sir! Pozdro dla Ernesta, yeah!
Dziękuję Żeni, że to wszystko nagrywał. Dziękuję Pawłowi, że stwarzał ten dojebany vibe. Dziękuję w chuj tobie, Richie, kurwa, już mówiłem tyle razy, że kurwa po coś, kurwa, spotkaliśmy się w tym życiu.
Dążymy! Yes, sir!
Kurwa, będziemy robić i napierdalać mocne rzeczy. I w chuj doceniam, że jesteś w moim życiu. I wszyscy, którzy mnie otaczają. Także, kurwa, pozdrawiam wszystkich fanów, pozdrawiam wszystkich hejterów, piszcie komentarze, kurwa. My rozpierdolimy jeszcze nie jedną scenę. Ja stałem w kolejce na Okiego, na hali stulecia, kurwa. To ja czuję, że kiedyś ta hala stulecia będzie stała na mnie, kurwa, w kolejce.
Yes, sir!
I to zrobimy, kurwa.
Yeah! Pa!
Nie, musisz żyka zrobić, ja już zrobiłem.
Ale czekaj, gdzie wychodzimy?
Ale zajebiste teledysku, bo to było.
Dobra. To musimy iść, czy oni tak chyba nie musimy?
Richie, jeszcze mamy litrówkę Jägerów.
Stary, wiesz co?
Tak.
Zostawmy to na jutro. To piwo mnie wiesz?
Richie! Co jest?
Nie żyje.